Hej ho, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka i dzisiaj w filmie pokażę Wam coś, nad czym teraz pracuję. Jest to zestaw na drewienku od Magic Story. Możecie ich znaleźć sobie na Instagramie. Jeżeli ich nie kojarzycie, to podpowiem, że te wszystkie zwierzaczki na drewienkach, takie w koszyczkach i z lianami, są od nich. Teraz są dość popularne. Ja pierwszy raz je zobaczyłam u Oli z kanału Olika, tak mi się wydaje, i, i potem sobie właśnie znalazłam, czy zapytałam się Natalii Chrzanowskiej, e, gdzie można dorwać takie zwierzaczki. E, bardzo mi się spodobał właśnie lisek. Mm, chyba liska mam i mam jeszcze zwierzaczki na lianach, e, pandę oraz coś jeszcze jest oprócz pandy. Miś koala, tak mi się wydaje. Ale na ich Instagramie znalazłam też takiego, to jest chyba shop pracz, prawda? E, takiego zwierzaczka. E, no to jest raczej pani w sukience, która haftuje. No i musiałam to sobie kupić. E, ale była opcja, żeby kupić tylko sam, e, powiedzmy, zestaw ze schematem, ale bez muliny. I ja sobie mulinę sama skompletowałam, ponieważ mam aż tyle muliny, że stwierdziłam, że bez sensu zamawiać zestawy z mulinami, jeżeli mogę sobie sama skompletować. I powiem Wam, że miałam wszystkie muliny już w swoich zapasach, nie musiałam nic dokupywać nawet. E, nie mam całego tutaj zestawu ze sobą przy sobie, e, dokładnie, bo nie brałam ze sobą do, tutaj do organizera tych potem, e, drewienek, które się dokłada, żeby to ładnie stało, oraz nie wzięłam filcu, który się podkleja z tyłu. Ale całość była w takim, takim byle jakim woreczku, powiedziałabym. Nic specjalnego. Mm. No i w środku był oczywiście schemat. E, powiem Wam, że schemat jest papierowy, e, ale ja napisałam do nich na Instagramie i zapytałam się, czy, czy jest możliwość dostania pliku X S D. I, i wysłali mi go bez problemu na, em, na mój e-mail. To było dosłownie, ja napisałam do nich, a oni odpisali tego samego wieczora, więc naprawdę tempo ekspresowe. E, I co? Przygotowałam sobie muliny. Dość sporo muliny tutaj idzie. Raczej sporo kolorów, nie wiem jak ilościowo. I nawet pojawił się kolor E trzysta siedemnaście. To są metalizowane muliny. E, ale tam jest tylko dziesięć krzyżyków bodajże tym kolorem, więc ja się bym w ogóle nim nie przejmowała, jeżeli go nie macie. I nie pamiętam, gdzie on idzie nawet. Czy gdzieś tutaj przy tamborku chyba mi się wydaje. Już teraz nie pamiętam. Ale naprawdę dziesięć krzyżyków, więc nie ma sensu, jeżeli ktoś nie ma tego koloru, chyba go nie ma sensu kupować.
Moim zdaniem. I tu są prawie wszystkie muliny, które są potrzebne. Nawet nie liczę, ile ich jest. Na pewno ponad dwadzieścia kolorów. E, są też blendy, kilka dosłownie, może cztery, e, blendy. I to wszystko mam właśnie na tych moich tagach. E, co dalej? Tu mam, e, jeszcze przygotowane nożyczki, takie urocze, piękne. One bardzo fajnie tną. I spr-, stwierdziłam, że spróbuję sobie jeszcze taki, e, wynalazek. Ja nie pamiętam teraz, przepraszam, jak to się nazywa. No ale tu się tym właśnie też obcina niteczki. Chociaż powiem Wam, że te niteczki potem są takie trochę zmechacone na końcu, więc ja wolę nożyczki jednak, tak mi się wydaje, ale na przykład właśnie, e, wylatując gdzieś, e, do samolotu, świetna rzecz. E, żałuję, że nie wzięłam ze sobą nawlekacza, bo czasem się przydaje, e, ale nie mam go, więc jakoś tam walczę. No i tu macie ten koszyczek z mulinami i z jakąś chyba włóczką. To też będę sobie robić, a tam idą same kolorowe kolorki, takie wiecie, żywe, a ja na razie haftuję w szarościach i białym. No i tu jest to główne drewienko. Jest naprawdę spore tutaj całość razem z tym koszyczkiem, no i backstitchem to jest siedem tysięcy krzyżyków około. Potem może przejdziemy, pokażę Wam w sadze, jak to wygląda. Tak bym właśnie sama nawet nie wiedziała, ile tego jest, gdyby nie to, że mam ten plik w sadze. Tak to na razie wygląda. Mam zrobione chyba dwadzieścia trzy procent. Ym, I używałam tylko trzy kolory. Jest biały, biały z kolorem sześć cztery osiem, yy, i, ym, sześć cztery sześć i sześć cztery sześć z sześć cztery osiem, więc tylko tymi kolorami na razie się bawiłam. I powiem Wam, że na drewienku, no wiadomo, ja sobie tu nie rozrysuję dziesiątek, ym, bo bym się bała, że coś tam będzie potem prześwitywać i tak dalej. E, I po prostu idę sobie krzyżyk koło krzyżyka w miarę, tak? Żeby się nic nie pomylić. Na razie nie widzę żadnych błędów. Wiecie, po czasie może się okazać, że nagle trzeba spruć pół obrazka, ale chyba nie, chyba jest dobrze. Na, właśnie na drewienku dosyć dobrze mi się haftuje pod tym względem, że nie mylę się aż tak, a jak się pomylę, to od razu jakoś widzę ten, tę pomyłkę. No ale tutaj właśnie moim zdaniem najlepsza metoda to krzyżyk koło krzyżyka, żeby tu się nie pomylić, a szczególnie na takim dużym drewienku. Jeżeli na przykład tu bym miała mieć gdzieś krzyżyk, to ja tego nie będę liczyć, tylko będę powoli sobie szła, aż dojdę do tego miejsca. Tu jest mój magnesik na igiełkę, który dostałam od mojej Mikołajki na święta. Jest naprawdę super, to najmocniejsze magnesy są te, które dostałam właśnie od Mikołajki, jakie kiedykolwiek miałam. Chyba do niej napiszę i podpytam, gdzie kupiła. Em, no, bo świetne są, naprawdę mocne i jakieś takie, wiecie, mniejsze nożyczki też trzymają. Więc są naprawdę duży, jest duży ten magnes i, i porządny. No i piękny, piękne są te magnesiki. Ja lubię takie bardziej płaskie, bo one wtedy właśnie lepiej też trzymają te igiełki.
I co? Tyle zrobione. No musiałam y, zrobić, zrobić ten hafcik, bo, bo to taka hafciarka haftująca ten, jak pamiętacie, tą filiżankę z Dimensions, którą ja też haftowałam jakiś czas temu. Nie wiem, czy to już dwa lata minęły? No. Więc no, to jestem ja. <laughs> Więc jak tego nie mieć? Więc jak tego nie mieć? Zielony fotelik, lubię taki zielony kolor. Więc się utożsamiam. E, haftuję, to jest mój trzeci dzień haftowania tego zwierzaczka. E, no i mam już dwadzieścia procent ponad. Chociaż powiem wam, że wiecie, że na drewnie dużo wolniej się haftuje. Muliny, mulinę trzeba po prostu częściej też wymieniać. E, bo mi starcza, powiedzmy, jeżeli bym wzięła jedno pasemko z sześciu, je złożyła na pół, to to mi starczy gdzieś na dwadzieścia krzyżyków. A normalnie em, też nie wiem, jaka jest długość tych moich nitek. Nie no, około metra. To normalnie ja potrafię z takiego czegoś chyba zrobić sześćdziesiąt krzyżyków. Zazwyczaj jak gdzieś coś haftuję normalnie, nie wiem, na kapturku czy coś, nie? No wiadomo, zależy też jak, w jakiej odległości są od siebie te krzyżyki, ale tutaj są w miarę blisko te kolory. No i normalnie bym zrobiła chyba z sześćdziesiąt krzyżyków. A tutaj dwadzieścia parę. Hmm, bo jednak drewno jest grubsze. I tej muliny trzeba więcej, więc częściej się wymienia też te. Chociaż ja tu z dwoma niteczkami haftuję często też. Tu akurat jedna mi została, więc jedną szybko zrobię, ale tak, żeby właśnie nie wymieniać tak często, to robię dwoma. No i wtedy też mi się tak nie, nie, nie kręci ta mulina, tak? Hmm. Czy coś jeszcze? Nie wiem. Ostatnio mam fazę na drewienka, ale nie pokażę Wam teraz, co ja pokończyłam ostatnio, bo nie mam tych drewienek przy sobie. Zrobiłam domek z, z, z firmy Cozy Crosses chyba, też ukraińska firma. No i z Fruzeloka zrobiłam sobie konika z, z, z krokusami. Jest przepiękny. Ale to właśnie nie mam przy sobie teraz i, i więc Wam nie pokażę. Nie planowałam w ogóle, <laughs> żeby ten film tak wyglądał, ale ogólnie jestem kolejny raz w szpitalu w związku z moją ciążą i, i siedzę, i się nudzę, i haftuję. Myślałam, że dzisiaj już pójdę do domu, ale niestety nie. Więc pomyślałam, że Wam nagram o moim najnowszym projekcie i się podzielę z Wami, co tam u mnie. No więc tutaj mam swój stoliczek z wodą i z hafcikiem. Niedługo szykuje się mi obiadek.
I tak to wygląda. Cały dzień siedzę i haftuję, ale no dosyć wolno mi to idzie. Normalnie na kanwie bym, bym zrobiła dużo więcej krzyżyków. Tutaj zrobię tak siedemset krzyżyków. Um, wczoraj zrobiłam chyba dziewięćset, coś takiego. I powiem Wam, że na palcu mi się tutaj robi, nie wiem, czy będzie widać, nie złapię teraz ostrości na mojego palca, ale robi mi się tutaj ranka od igiełki, więc przydałyby się jakieś naparstki, ale no <laughs> nie mam nic przy sobie. I tak tu sobie funkcjonuje w nowej rzeczywistości. A jak skończę projekt, to nie wiem właśnie, chciałabym go mieć w, na widoku, a z drugiej strony się zastanawiam, czy sobie go nie postawić w moim ala hafciarskim pokoju. W nowym domu mamy na razie jeden pokój wolny, jest on pokojem gościnnym i, i też będzie moj, moją pracownią, powiedzmy. A tam bardziej będę siedzieć, żeby przy biurku, żeby wykończyć jakąś pracę, myślę, może coś innego, nad jakimś innym hobby posiedzieć, bo haftować zazwyczaj haftuję w łóżku albo na kanapie. Nie wiem, czy w tym pokoju bym specjalnie siadała przy biurku. Um, więc zobaczę, gdzie, gdzie postawię to, tego zwierzaczka. Ale no, u mnie trwa faza drewienkowa. Um, jak pierwszy domek haftowałam, to stwierdziłam, że po, po tym domku, że mam dość. Tak teraz um, <laughs> haftuję cały czas drewienka. Um, właśnie przy okazji wizyt w szpitalu, gdy czekam na jakieś um, badania, aż będzie moja kolej czy coś, to ja sobie wtedy haftuję, bo często muszę przyjechać wcześniej do szpitala, bo nie ma gdzie zaparkować, więc żeby na pewno bez stresu sobie znaleźć miejsce, to przyjeżdżam wcześniej, mam chwilę czasu, to sobie właśnie ciągle haftuję te maluszki, a wieczorami siadałam do jabłonki, ale no teraz nie mam jej przy sobie, nie będę brała z takiego wielkiego projektu do szpitala, więc mam ze sobą rakuna. <laughs> Zaczęłam montować filmik i przypomniałam sobie, że miałam Wam pokazać też cross stitch sagę. Więc tak wygląda sobie plik w sadze. Na niebiesko widzicie wszystko, co już wyhaftowałam. No oprócz oczu, bo oczy ma niebieskie. W sumie może powinnam zmienić na brązowe, bo ja mam brązowe. Ale nieważne, nieważne, aż tak się nie czepiamy szczegółów. I co tu pokażę Wam? Statystyki. Mam, o, mam dwadzieścia pięć procent, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa krzyżyki zrobione na razie.
I co? I ogólnie są tylko dwa French noty, domyślam się, że one może będą albo gdzieś w tamborku, albo pewnie w oczach. Backstitcha tyle. Cross stitch, krzyżyków sześć tysięcy ponad. No i całość ma siedem tysięcy czterysta czternaście niby krzyżyków i wiecie, wszystkich tych specjalnych ściegów razem wliczonych. O, zostało mi równiutko cztery tysiące dwieście. No proszę, krzyżyków. Więc tak to wygląda. Dzisiaj bardzo cienko, ale jakoś tak nie mam weny do, haf-, do haftowania dzisiaj. Em, no. Tak to wygląda. Em, pokażę Wam o tak. Tak to będzie wyglądać całość. E, ten koszyczek też będzie uroczy. I, em, jaki jest mój plan, to będę po prostu, jeżeli na przykład robię coś różowo, różową muliną i tu się coś pojawi, to ja to przy okazji będę też haftować, jak już mamy po prostu mulinę w użytku. Nie będę robić, że najpierw, y, skończę, y, zwierzaczka, a potem dopiero koszyczek czy coś takiego. Bo tak na początku myślałam, żeby zrobić sam koszyczek. On ma chyba siedemset krzyżyków, jak go sobie wzięłam w obszar wydzielony. Ale stwierdziłam, że nie, że bez sensu, że będę robić oba na raz po prostu. No uroczy jest ten zwierz. Nie, nie mówcie, że nie. I co? I chyba tyle. I chyba tyle. Nie wiem, kiedy coś następnego nagram. Chciałam Wam nagrać też osobny filmik o jabłonce i właśnie o tych moich dwóch finiszach na drewienku, ale no... Powiem Wam szczerze, że nie mam chyba do tego głowy, żeby coś sklecić porządnego. E, no, takie życie. E, teraz się właśnie skupiam na tym tylko, żeby wszystko było ok z Bobaskiem i, no i też ze mną. Dużo odpoczywam. E, I tyle. No, trzeba, wiecie, priorytety są różne i, i no ale z krzyżykami też różnie bywa. Właśnie mam takie dni jak dzisiaj, że tak e, średnio mi się chce do tego siadać, więc się nie zmuszam. E, sobie coś tam słucham, oglądam na telefonie, e, a innego dnia po prostu mnie to tak uspokaja i tylko bym e, haftowała cały dzień. Więc no różnie. E, różnie to z tym moim humorkiem może o tak. A mogę Wam powiedzieć, że oglądałam ostatnio filmik u Dagmary z kanału Butterfly Cross Stitch, tak myślę, e, że dobrze pamiętam nazwę. I ona polecała na koniec swojego filmiku książkę e, Chłopki i chyba Służące, druga jest. I zaczęłam słuchać o tych e, chłopkach na Storytel. Mam apkę Storytel i na niej sobie zaczęłam słuchać. Bardzo, bardzo fajne i ciekawe. Więc również polecam. No to dobra, to tyle. Już, już, już kończę. <laughs> Do zobaczenia. Pa!